Humor to znów jeden z tych tematów, zdawałoby się mniej ważnych, no, wręcz mniej poważnych, bo humor wiążemy z niepowagą. Ale humor jest istotny. Humor czasem jest wręcz niezbędny. W życiu zdarzają się sytuacje, gdzie humor pozwala nam poradzić sobie z bezwzględnością życia. Uśmiech czasem po prostu pomaga żyć. Pomaga też budować relacje, co wydaje się oczywiste. Może zacznę od tego, że czasem mówimy o humorach w kategoriach jeszcze takiego archaizmu językowego, o różnych uczuciach, o huśtawce nastrojów, ale zasadniczo chcę mówić o tym humorze, które wiąże się właśnie z poczuciem humoru, które przekłada się jakoś na kategorię estetyczną, którą jest komizm, czy reakcję fizjologiczną, którą nazywamy śmiechem. To nie są pojęcia tożsame, ale często je ze sobą wiążemy. Komizm w literaturze, w filmie wywołuje reakcję, którą nazywamy śmiechem. Śmiech bierze się właśnie z naszego poczucia humoru. I humor bardzo często, no właśnie, jest najlepszym lekarstwem na nasze fochy, na nasze nastroje, na obniżkę nastroju. Poczucie humoru towarzyszyło ludziom od początku kultury. Zresztą są i takie teorie, że właśnie humor wyróżnia nas w świecie zwierząt. Zauważmy, że obok tych wszystkich wzniosłych, często tragicznych tekstów mamy też te teksty, które miały ludzi śmieszyć. Ludzie po prostu oczekiwali dobrej rozrywki i tego, by się pośmiać. Te teksty, które pamiętamy, które dotarły do naszych czasów, przetrwały, to teksty Arystofanesa, Menandra, Plauta. Natomiast jeżeli chodzi o literaturę polską, to jest rzeczą dyskusyjną, czy należymy do tych najśmieszniejszych literatur, bo raczej nie. Bo raczej jest tak, że do pewnego momentu jeszcze literatura staropolska skrzy się dowcipem, chociażby Fraszki Kochanowskiego, ale również teksty Mikołaja Reja. Natomiast później, chociażby w związku z rozbiorami, robi się u nas dość poważnie. I takie teksty jak Dziady, Nieboska Komedia raczej nie nastrajają do śmiechu, choć gdybyśmy na przykład wczytali się uważnie w Dziadów część trzecią, to znajdziemy tam również miejsca, gdzie można się uśmiechnąć.
Ale nie szukajmy tak daleko, bo jeżeli mamy mówić o komizmie i humorze, przede wszystkim humorze w polskiej literaturze, to bezwzględnie pierwszy, kto przychodzi na myśl, to hrabia Aleksander Fredro. Mam przed sobą fragment oczywiście Zemsty, która jest jakimś arcywzorcem komedii. Zostawiam z boku, na ile śmieszy obecnie młodzież, bo jest to lektura szkolna, ale uważam, że teksty Fredry cały czas się bronią i Fredro faktycznie zostawił po sobie spuściznę, która cały czas może wywoływać nie tylko uśmiech, ale często też salwy śmiechu. W Zemście oczywiście wiemy, chodzi o spór o mur między Cześnikiem a rejentem Milczkiem i mamy wszelkie rodzaje komizmu. Komizm sytuacyjny, komizm postaci, komizm językowy. Taką postacią, która śmieszy samym swoim sposobem bycia, jest Papkin, który jest bufonem, który jest w siebie wpatrzony, jest też narcyzem, a równocześnie jest tchórzliwy, jest osobą, która no właśnie, jest karierowiczem i widzimy dużą rozbieżność pomiędzy jego deklaracjami a tym, co tak naprawdę sobą reprezentuje. Papkin zostaje wysłany, by, mówiąc kolokwialnie, pogonić tych, którzy tam naprawiają mur. Panie majster, proszę waści, przyzwoicie, grzecznie, ładnie, nie murować tu z napaści, bo mu na grzbiet co upadnie. Wy zaś drudzy, dobrzy ludzie, którzy młotki, piony, kielnie w niepotrzebnym dzisiaj trudzie używacie arcydzielnie, idźcie wszyscy precz do czarta. Tak długo Papkin mówi, jak długo ci tutaj murarze są obecni. Natomiast gdy zostaje sam, w obliczu braku zagrożenia, czy w momencie, kiedy tego zagrożenia już nie ma, wtedy już bardzo odważnie mówi, tak? Ha, hultaje, precz mi z drogi, bo na miazgę was rozgniotę. Nie zostanie jednej nogi, a mam diablą dziś ochotę. Wielu was tam, choć tu który, nie wylezie żaden z dziury. O wy łotry, o wy tchórze, jutro cały zamek zburzę. Trochę taki Stefek Burczymucha, przypominam inny tekst zupełnie, ale to jest ta sama postawa i tu jest zawsze pytanie, co jest dla nas źródłem humoru, kiedy widzimy jakąś sprzeczność, kiedy widzimy niezborność rzeczywistości, kiedy też mamy poczucie wyższości wobec pewnej sytuacji, tak? Zauważmy, nie w każdej sytuacji humor jest czymś dozwolonym. Czasem humor przekracza tabu, które powinno być zachowane. Tak? Mówimy czasem o rodzajach dowcipów, które no właśnie, naruszają chociażby polityczną poprawność, ale czasem też te obszary, które powinny być zachowane w pełnej powadze.
Śmiech nie zawsze był dobrze widziany, śmiech nie zawsze i humor był traktowany jako zjawisko istotne. Często humor był egzorcyzmowany, można powiedzieć oczywiście w cudzysłowie. I kwestie obecności, nieobecności humoru w kulturze powracają w książce Umberto Eco, Imię Róży. Tam chodzi o zaginioną księgę Arystotelesa o komizmie. I tutaj jeden z mnichów mówi właśnie o tym, jakim zagrożeniem dla człowieka może być śmiech. Śmiech to słabość, zepsucie, jałowość naszego ciała. Jest rozrywką dla wieśniaka, swawolą dla opilca. Nawet Kościół w mądrości swojej wyznaczył momenty święta, karnawału, jarmarku, tę całodzienną polucję, która uwalnia od ciężaru humorów i pociąga ku innym pragnieniom i innym ambicjom. Lecz śmiech pozostaje rzeczą nikczemną, obroną dla prostaczków, zdesakralizowaną tajemnicą dla gminu. Ale tu, Jorge stukał teraz palcem w stół obok księgi, którą Wilhelm miał przed sobą. Tutaj wywraca się funkcję śmiechu. Podnosi się go do rangi sztuki. Otwierają się przed nim bramy świata uczonych. Czyni go swoim przedmiotem filozofia i przewrotna teologia. Stosunek do humoru jest więc często stosunkiem etycznym. To jest pytanie, śmiać się czy nie śmiać. I są sytuacje, gdzie śmiech oczywiście jest niezbędny, potrzebny. Mówimy czasem o funkcji paliatywnej, takiej, która pozwala na przykład przetrwać cierpienie. Mówimy o pewnej konsolacji. W momentach trudnych próbujemy się zdobyć na uśmiech, który pozwala nam przetrwać najtrudniejsze chwile. Humor ma też czasem funkcję poznawczą. Myślę tutaj chociażby o wierszach Wisławy Szymborskiej, o wierszach Barańczaka. Tam, gdzie ukazanie jakiejś sytuacji, czasem w kategoriach pewnego właśnie dowcipu, pozwala daną sytuację lepiej ukazać. Natomiast właśnie zasadnicze pytanie, którym zresztą zakończę. Czy ktoś, kto jest w stanie zdobyć się na poczucie humoru, czy ktoś, kto jest w stanie się uśmiechnąć, to jest ten, kto jeszcze nie doświadczył prawdziwego cierpienia? Czy to jest ktoś, kto jeszcze tak naprawdę nie zna życia? Czasem tak mówimy, jak cię życie nauczy, to się nie będziesz tak uśmiechał. Ale osobiście twierdzę, że właśnie uśmiech często pojawia się tam, gdzie musimy się mierzyć z taką miarą cierpienia, gdzie jedynie uśmiech pozwala nam uśmierzyć ból. I o tym pisze Miłosz w Walcu. To już nie jest o humorze jako takim, ale właśnie o kwestii uśmiechu. Rozumiesz, jest taka cierpienia granica, za którą się uśmiech pogodny zaczyna. I mija tak człowiek i już zapomina, o co miał walczyć i po co.
Nie życzę nikomu takiego cierpienia, by przekroczyć właśnie granicę, za którą się uśmiech pogodny zaczyna, ale życzę właśnie tej pogody ducha, która towarzyszy nam w chwilach radosnych, ale też w chwilach smutnych, które z pewnością też się pojawiają. Dziękuję.
22 grudnia 79. Ułożone po ciemku. Układ słoneczny i ustrój społeczny łączą swe siły w trosce o moje oczy, oślepiane jarzeniową lampą śniegu. Pierwszy, pod pretekstem astronomii, systematycznie obcina mi, przynajmniej do dzisiaj, przydział dziennego światła. Drugi, pod pretekstem ekonomii, nieregularnie wyłącza mi, na przykład dzisiaj, światło elektryczne. Ja wiem, chodzi im o to, abym dał oczom odpocząć, a jeszcze bardziej o to, abym odłożył książkę i posłuchał tranzystorowego radia albo muzyki sfer. Abym nie przejawiał niezdrowej skłonności do czarnowictwa, ale dla zdrowia chadzał spać z kulami. Otóż niedoczekanie wasze, orbity i komitety. Ja, nocny Marek, podejrzany okularnik, niepoprawny człowiek, nieopierzona sowa na złość i na próżno wpatrzona w ciemnotę i ciemność, ja, niewprawny jasnowidz widzący czarno przed sobą, do upadłego będę targować się z kurzą ślepotą źle oświetlonych planet i nieoświeconych reżimów. Moje ostatnie słowo – więcej światła. Chociaż ostatnie słowo, wiem o tym, będą mieć one.
Miłość szczęśliwa. Miłość szczęśliwa. Czy to jest normalne? Czy to poważne? Czy to pożyteczne? Co świat ma z dwojga ludzi, którzy nie widzą świata? Wywyższeni ku sobie, bez żadnej zasługi, pierwsi, lepsi z miliona, ale przekonani, że tak się stać musiało. W nagrodę za co? Za nic. Światło pada znikąd, dlaczego właśnie na tych, a nie innych? Czy to obraża sprawiedliwość? Tak. Czy narusza troskliwie piętrzone zasady? Strąca ze szczytu morał? Narusza i strąca. Spójrzcie na tych szczęśliwych. Gdyby się chociaż maskowali trochę, udawali zgnębienie, krzepiąc tym przyjaciół. Słuchajcie, jak się śmieją, obraźliwie. Jakim językiem mówią, zrozumiałym na pozór, a ich ceremonie, ceregiele, wymyślne obowiązki względem siebie. Wygląda to na zmowę za plecami ludzkości.
Trudno nawet przewidzieć, do czego by doszło, gdyby ich przykład dał się naśladować. Na co by liczyć mogły religie, poezję, o czym by pamiętano, czego zaniechano, kto by chciał zostać w kręgu. Miłość szczęśliwa. Czy to jest konieczne? Takt i rozsądek wolą milczeć o niej, jak o skandalu wysokich sfer życia. Wspaniałe dziadki rodzą się bez jej pomocy. Przenigdy nie zdołałaby zaludnić ziemi. Zdarza się przecież rzadko. Niech ludzie, nie znający miłości szczęśliwej, twierdzą, że nigdzie nie ma miłości szczęśliwej. Z tą wiarą lżej im będzie i żyć, i umierać.
Siekiera, motyka, styczeń, luty, Niemiec z Włochem gubią buty. Siekiera, motyka, linka, drut i pan malarz jest kaput. Siekiera, motyka, piłka, szklanka, w nocy nalot, w dzień łapanka.
Siekiera, motyka, piłka, gaz, uciekajmy póki czas. Siekiera, motyka, żandarm, buda, każdy zwiewa, gdzie się uda. Potem się gdzieś w cytadeli albo w jakiś inny cel.
Siekiera, motyka, piłka, deska, to ulica Skaryszewska. Siekiera, motyka i dwie deski, już jesteśmy na Skaryszewskiej.
Jak tu być i o czym śnić, hicle nam nie dają żyć.
Wszak kultura nie zabrania robić takie polowania. Siekiera, motyka, piłka, szklanka, w nocy nalot, w dzień łapanka. Siekiera, motyka, piłka, gwóźdź, masz górala i me puść.
A jak nie masz 1000 złotych, to wyjeżdżasz na roboty.
Siekiera, motyka, piłka, linka, tutaj furty, tam srebrinka.
Już nie mamy gdzie się skryć, hicle nam nie dają żyć.
Po ulicach gonią wciąż, patrzą, kogo jeszcze wziąć. Bo przecież kultura nie zabrania robić takie polowania.
I widocznie z nimi źle, kiedy za nas biorą się. Siekiera, motyka, piłka, alarm, przegrał wojnę głupi malarz. Siekiera, motyka, piłka, nóż, przegrał wojnę już, już,
Was singen die? Verstehst du Polnisch? Ja, nur das einer. Szkopie cholero ty. <laughs>
Siekiera, motyka, gaz i prąd, kiedy już oni pójdą stąd. Siekiera, motyka, prąd i gaz, a żeby was piorun czas.